Hello, z tej strony Frost, witam Was w pierwszym odcinku serii, którą postanowiłem zrobić, aby przelać całą swoją wiedzę na temat komend do przystępnych kilkunastominutowych odcinków, ponieważ zauważyłem, że wiele osób nie rozumie komend oraz nie potrafi się nimi posługiwać, a wydaje mi się, że są na tyle proste, że będę w stanie wytłumaczyć je dla każdego. W dzisiejszym pierwszym odcinku przedstawię jedynie proste komendy, które uważam każdy powinien znać, zarówno tworząc mapy, jak i po prostu grając na survivalu. Więc przejdźmy do pierwszej. Mogę jeszcze dodać, że na potrzeby poradnika założę, że wszyscy widzowie nigdy wcześniej nie wpisali żadnej komendy oraz nie wiedzą, jak one działają. Wydaje mi się, że komendy gamemode nie trzeba nikomu przedstawiać, ale zrobię to mimo wszystko, abyśmy wszyscy byli na równym poziomie. Więc po wpisaniu gamemode do czatu, pierwszym argumentem, który musimy uzupełnić, jest tryb gry. Powiedzmy, że wpiszę gamemode survival i zmieni to mój tryb gry na tryb przetrwania. Możemy tutaj wpisać również Adventure, Creative, Spectator oraz Survival, które będą zmieniać nas w odpowiednie tryby. Dodatkowym argumentem, który możemy wpisać, to gracz lub nick gracza lub jakikolwiek selektor. Wtedy, gdybym grał z innymi graczami, mogę wpisać tutaj, nie wiem, na przykład Tomek221 i przez wykonanie takiej komendy zmienię tryb gry Tomka na Survival. Drugą komendą jest komenda difficulty i jedynym jej parametrem jest easy, hard, normal oraz peaceful. Są to oczywiście angielskie nazwy odpowiadające polskiemu poziomowi łatwemu, normalnemu, trudnemu oraz pokojowemu. Więc jeśli wpiszę na przykład difficulty hard, poziom trudności został ustawiony na trudny. Zostawię na razie na peacefulu. Twórcy Minecrafta niestety obdarzyli nas niesamowicie irytującym deszczem oraz śniegiem, ale dali nam też komendę weather. Wpiszmy więc weather i pokażą nam się trzy argumenty, którymi możemy uzupełnić komendę. Pierwsze to clear, drugie to rain i trzecie to thunder. Oznaczają to po angielsku czysta, deszcz oraz burza. Wybierając jeden z tych trzech parametrów, decydujemy o rodzaju pogody, która się włączy po tym, jak wykonamy komendę. Jeśli wpiszę na przykład thunder, jak widzimy, niebo powinno się ściemnić, aczkolwiek nie będzie żadnych efektów atmosferycznych, ponieważ jestem na pustyni. Aczkolwiek na przykład gdybym był w lesie, to widzielibyśmy deszcz oraz pioruny. Możemy również podać drugi parametr, powiedzmy na przykład clear, i jest to parametr duration, czyli okres trwania. Okres trwania podajemy w liczbie i w liczbie tików. Więc jeśli chcę, aby pogoda zmieniła się na przykład na 3 sekundy, pomnożę 20 razy 3, to jest 60, wpisuję 60 i pogoda zmieni się na 3 sekundy. Efekt jest najlepiej widoczny, kiedy na przykład pada, więc skorzystam jeszcze raz z komendy weather, aby zaczęło padać, a my wpiszemy komendę weather clear million.
Czyli 50 tysięcy sekund. Następna komenda może być dość nieoczywista. Slash gamerule pokaże nam długą listę różnych zasad, jednak większość z nich działa wyłącznie na zasadzie true or false, czyli prawdy oraz fałszu, które mówią grze, czy ma wykonywać dane rzeczy, czy nie. Komenda give jest dosyć prosta, aczkolwiek można ją wykorzystać do wielu ciekawych rzeczy. Po wpisaniu give gra poprosi nas o właściwego gracza, ja podam samego siebie oraz o ID przedmiotu, więc na przykład Minecraft Apple. I po wciśnięciu Enter otrzymujemy właśnie jabłko. ID przedmiotu można sprawdzić poprzez wciśnięcie kombinacji klawiszy F3 plus H. To pokazuje lub ukrywa zaawansowane etykiety przedmiotów. Gdy są one widoczne i najedziemy na dany przedmiot, pokaże poniżej nam się ID takiego przedmiotu, więc na przykład Minecraft Crafting Table albo Minecraft Grass. Wracając do struktury komendy, po wpisaniu ID możemy dopisać również NBT tagi. Więcej o nich w przyszłości. Komenda kill jest bardzo prosta w obsłudze, ponieważ po wpisaniu /kill i wciśnięciu Enter zabija ona nas. Jeśli chcielibyśmy zabić jednak konkretnego gracza lub konkretne stworzenie, możemy również dopisać kill, na przykład Tomek221, albo kill małpa A, czyli wszyscy gracze. Więcej o selektorach będzie w przyszłych odcinkach, jednak to na razie tyle w komendzie kill. Przedostatnią komendą, którą chciałem dzisiaj omówić, jest komenda time. Po wpisaniu komendy time do czatu pokażą nam się trzy opcje: add, query oraz set. Komenda add dodaje do aktualnego czasu ilość tików, więc dodawanie 1 nie zrobi dużej różnicy, ale jeśli dodamy na przykład 1000, czyli odpowiednik jednej godziny w Minecrafcie, zmiana będzie dosyć zauważalna. Kolejną funkcją komendy time jest time query. Tym razem musimy sprecyzować, czy chcemy day, daytime czy game time. Game time pokaże nam dokładną ilość czasu spędzonego na tym świecie. Daytime pokaże nam dokładną ilość czasu, która upłynęła od poranka, a day pokaże nam numer dnia. Już ostatnią funkcją komendy time jest time set. Możemy użyć uproszczonych wartości takich jak day, midnight, night oraz noon, czyli po polsku dzień, północ, noc i południe. Jeżeli chcielibyśmy być jednak trochę bardziej dokładni, możemy wpisać na przykład 0, czyli poranek, lub 1000, czyli 8 rano, lub 2000, czyli 9 rano. Uważam, że komenda TP to jedna z ważniejszych komend w Minecrafcie, a jej najprostsza forma wygląda tak: /tp oraz nick gracza.
Teleportuje to mnie, <laughs> w tym wypadku do siebie, ale gdyby był inny gracz na serwerze, to mógłbym teleportować się do niego w ten sposób. Trochę bardziej skomplikowana forma tej komendy to TP, gracz numer 1 i gracz numer 2. Teleportuję to gracza numer 1 do gracza numer 2, więc Tomek221 do Frost. Lub dalej mogę teleportować siebie do siebie. Mogę teleportować też siebie do konkretnych koordynatów, na przykład 36, 58 i 6. Teleportowało mnie to kilka kratek w górę, ale mogę też teleportować każdego gracza lub innego gracza. W Minecrafcie poza koordynatami obsługiwana jest również rotacja. To są te numerki, które widzicie teraz na ekranie. Kiedy się poruszam, zmieniają się również one. Mogę to wykorzystać w komendzie TP, wpisując TP, nick gracza, koordynaty oraz rotację, więc na przykład 0 i 0. Pierwsze 0 odpowiadało za rotację poziomą, czyli prawo-lewo. Natomiast drugie 0 odpowiada za rotację pionową, czyli góra-dół. Co zasługuje na ekstra uwagę, to opcjonalne parametry, którymi można zastąpić koordynaty. Jeśli wcisnę F3, zobaczymy, że mój kursor zamienił się w kompas. Czerwona linia pokazuje, w którą stronę biegnie oś X, zielona, w którą stronę biegnie oś Y oraz niebieska oś Z. Zatem jeśli wpiszemy komendę TP, nick gracza oraz użyjemy znaku tyldy, który znajduje się zaraz nad tabem na klawiaturze, możemy teleportować go względnie z osiami. Pierwsza tylda odpowiada za oś X, druga tylda za oś Y, a trzecia tylda za oś Z. Tak więc jeśli do drugiej tyldy, czyli osi Y, dodamy 3, teleportuje się 3 kratki w górę. Jeśli do pierwszej tyldy dodamy 3, teleportuje się 3 kratki w stronę osi X. Możemy również dodać minus 3, co sprawi, że teleportuje się minus 3 kratki w osi X. Gdyby ktoś znajdował się na moim serwerze, możemy też go teleportować do miejsca o 4 kratki w osi Y nade mną. Innym sposobem na wyznaczanie pozycji są karety. TP Frost. Używając znaku karety mogę teleportować siebie w lewo, w prawo, do góry, w dół, do przodu oraz do tyłu. I to by było na tyle na ten odcinek. Zapraszam za tydzień, kiedy powiem więcej o selektorach. Cześć!